Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zrobimy sobie quiz z języka koreańskiego, kochani. Koreański poprzednio był japoński, a dzisiaj przyszła pora na koreański. Wiecie, w miarę podobne chyba, tak mi się wydaje. Więc dzisiaj sobie zrobimy właśnie ten quiz. Dobrze, może zacznijmy od przedstawienia odpowiedzi, które mamy. Mamy tutaj oko, kocham cię, słowo 5, gwiazda, 1, starsza siostra, smok, słońce, jabłko, zwycięstwo, 3, wiosna, szkoła, banany, diabeł, starszy brat, owca, słodki, kot i pies. To są słowa, które mogą znaczyć słowa, które będą się nam wyświetlały. Na początek mamy eoni. Ja bym zaryzykował, że oko. Nie, jest to zła <laughs> odpowiedź. Eoni. Smok. To eoni. Co może eoni jeszcze znaczyć? Banany. Nie, to znaczy starsza siostra. Oppa. Co może oppa znaczyć? Opa 5 może. Nie, to nie jest 5. Opa jabłko może. Nie, kurczę, co może opa? Banany? Starszy brat? Jąk. Diabeł. <laughs> Nie, co może jąk znaczyć? Jąk? Oko? Nie, to nie będzie oko. Owca może. To jest smok, kochani. A yang? Może jeden. Nie, co to będzie yang, kochani? Dosyć trudny ten quiz w sumie. O nie, przez przypadek coś zaznaczyłem. To yang to może diabeł spróbujmy. To jest owca. Saranghae. To jest chyba kocham cię. Tak. Bieol. Oko może. Bieol. Ewentualnie banany. Wiosna. To jest gwiazda, kochani. Bom. Bom. 5 może. Dobra, nie, skupmy się. Bom. Zwycięstwo spróbujmy. Banany. Wiosna. Agma. Agma to spróbujmy może pies. Kot. <laughs> Diabeł. Tak, to jest diabeł, o Boże. Haggio. Banany. Na pewno nie będzie to jakaś cyfra. Może słońce? Zwycięstwo? To jest, kochani, szkoła. A jego? Zwycięstwo? Słońce. Oko. Słodki. Taeyang. Pies. Kot. Banany. Ale strzelamy, kochani. Seungri. To bym dał, że może jabłko. Zwycięstwo. Tak, to jest zwycięstwo.
Il lub Hana. Banany? Nie, to może być jabłko w sumie. Pies? 1. Sam lub set. 5. No to będzie 3. Tak, to jest 3. O lub da seot. No to 5. Nun. Oko? Tak. Sagwa. Sagwa mi się wydaje, że to będzie kot albo pies. Może kot? Pies? Nie, to sagwa to może być jeszcze jabłko albo banan. No to jabłko. Banan, no banany, oczywiście, że banany. Goyang i? Pies może? Nie, kot. Gae to jest pies. Przeliczają nam procenty, ile będzie? Oj. 38 mamy z koreańskiego języka. Całkiem dobrze znasz koreański. Może nie rozpoznałeś wszystkich słówek, ale udało ci się rozpoznać większość z nich. Większość? Jeżeli chcesz, to możesz spróbować jeszcze raz. No, my akurat dzisiaj nie skorzystamy z tego. Mamy jeszcze test koreańskiego alfabetu, więc zobaczmy, czy nam się tu... Albo wiecie co, może nie. Może jednak nie. Język koreański, spróbujmy, to też będzie jakiś quiz. Zobaczymy, co to będzie za quiz, czy nam się uda go rozwiązać. Na razie to się ładuje, kochani. Okej. Krzesło. Mamy takie literki, zobaczcie. Tak, są takie literki, to niezbyt chyba. Nie, dobra, to idziemy do innego quizu. Chcesz uczyć się języka koreańskiego? Sprawdź, co już wiesz. Ilewiesz.pl. Zobaczymy, czy to będzie dobra strona, na której będziemy mogli się fajnie poduczyć. Zgadzam się. Zaczynamy. Okej. Będzie 10 pytań, ale zanim przejdziemy do tego, do czego za chwilę przejdziemy, to możecie zostawić łapkę do góry, kochani. To jest bardzo ważne, żeby zostawić tą łapkę do góry, bo pamiętajcie, że w ten sposób mnie wspieracie, bo wtedy mam motywację do nagrywania więc większej ilości takich odcinków, więc jeżeli odcinek wam się spodoba, to zostawcie właśnie łapkę do góry. Ale jeszcze uwaga, kochani, możecie jeszcze zostawić subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Polecam też to zrobić, ponieważ dzięki subskrypcjom będziecie mogli nie przegapić żadnego filmu. Więc polecam jednak wam zasubskrybować ten kanał. No i również, jeżeli jesteście zainteresowani, to możecie wpaść w trzy linki poniżej. Mamy tam link do Twittera, na którego was najbardziej zapraszam, do Instagrama i do TikToka. Do Instagrama i do TikToka jakoś bardzo was nie zapraszam. W sensie też możecie wpaść, jak chcecie, ale bardziej na Twittera wpadnijcie, jakbyście mogli. Bo tam się udzielam częściej po prostu. Dobrze. Na początek coś prostego. Jak nazywa się alfabet koreański? Hangul, Hanja, Kani czy Hanzi? Hanzi brzmi chyba najbardziej Najlepiej. Dobra, dużo reklam jest ogólnie. Gdzie znajduje się czasownik w zdaniu koreańskim? Na pierwszym miejscu zdania, na drugim miejscu zdania, na końcu zdania. Jaki czasownik? Myślę, że ostatnia odpowiedź nie będzie poprawna. Ja bym bardziej dał, że na drugim miejscu. Pani z niemieckiego nam fajnie wytłumaczyła, że czasownik jest na drugim miejscu zawsze po niemiecku, więc to już umiem. Teraz coś o deklinacji. <laughs> Ja nawet nie wiem, co to po polsku znaczy. Co pełni funkcję przypadku w języku koreańskim? Przymiotnik, zaimek, spójnik, partykuły? Partykuły to jest nie. To jest najpopularniejsza partykuła, więc nie, to myślę, że nie, że to nie będzie. Spójnik, może zaimek. Zaimek. <laughs> Następne pytanie. Poda mi się nazwa strony ilewiesz.pl. Można dać odpowiedź strony nicniewiem.pl. Ile jest native speakerów języka koreańskiego? O Boże. 120 milionów, 77 milionów, 30 milionów, 1 milion. 30 milionów, 1 milion na pewno nie, więc ja bym obstawiał, że 120 milionów może. Co oznacza opa? Starszy brat. To jest starszy brat, bo było w poprzednim quizie. Idziemy dalej. Zobaczymy, ile wiemy.pl. Pytanie numer 6. Egzamin z języka koreańskiego to TOPIK, TOEIC, JLPT czy TOEFL? Nie mam pojęcia, bo TOEIC dałbym, bo TOPIK to pewnie będzie temat. Alfabet koreański został wymyślony przez Konfucjusza, Kim Dae-jung, Yi Sun-sin czy króla Sejonga Wielkiego? Konfucjusza myślę, bo to brzmi tak jakoś bardziej starożytnie, myślę. Więc ja właśnie myślę, że to będzie on. To będzie on, kochani, na pewno. Następne pytanie, zobaczymy, ile wiemy. Już się nie mogę doczekać, to jest ósme pytanie. Która część mowy do pewnego stopnia w języku koreańskim zachowuje się jak czasownik? Zaimek, przymiotnik, liczebnik, spójnik. Myślę, że przymiotnik najbardziej pasuje, bo spójnik raczej nie. Liczebnik, no bardzo dziwnie by było, gdyby był. A zaimek? A zaimek, ja zapomniałem, co to jest. <laughs> Ile jest systemów liczenia w języku koreańskim? 2, 3, 4, 5. Nie mam pojęcia, co to oznacza, ale dałbym, że 3. Albo 2. Dajmy 2. Dajmy 2, bo najlepiej to wygląda po prostu. Dobrze. Powodzenia w nauce, czyli Anienk. Ja to na pewno źle czytam, więc przepraszam was za moją kalecką mowę. <laughs> Dobrze, ale to jest pytanie dziesiąte. Musewojo czy fighting, czy może Gema Spachinda? <laughs> Nie mam pojęcia. Myślę, że fighting.
Ojeju, mamy 40%. Czyli ogólnie te wyniki są w miarę podobne. No cóż. Ja już mogę tutaj zakończyć odcinek, myślę, bo już powoli koniec. No cóż, jeżeli odcinek wam się spodobał, to zostawcie łapkę do góry. Jeżeli wam się nie spodobał, to zostawcie łapkę w dół. Na koniec jeszcze zdjęcia na miniaturki. Dobra, widzimy się jutro o godzinie 16:00. Pa, pa!